Witajcie ziomeczki, z tej strony Yori, dziś ze mną jest KacWie.
Dzień dobry!
I gramy dzisiaj na Skywarsach. Dzisiaj. Drugi odcinek nagrywam.
2, 1, go.
Dobra. Wiesz, o co chodzi w tym trybie?
Ogólnie powiedz, o co chodzi, no, bo ja nie wiem. Znaczy wiem, ale nie powiem.
Zbierasz itemy ze skrzynek. Idziesz na inne wyspy, tak żeby cię ludzie nie zrzucili.
Czyli ty...
I jesteś fajny. Dobra. My mamy sojusz, także idę do ciebie. Nie no. Czekaj, bo mam lagi. Skywarsy mi się zwykle lagują.
Tam, tam.
Ej, osłaniaj mnie, żeby mnie nikt nie strącił, co?
Dobra.
Patrz po innych wyspach, czy mnie tutaj nikt nie kampi. O shit, skończyły mi się bloki. <laughs> Prawie. Kolejny lag.
Chcesz kulkę od...
No lagi mam. No i teraz mnie tak zlagowało chyba, że w ogóle nie będę mógł grać.
No kurde.
Nie, wiesz co, Kacper? Ej, no nie fapaj mnie, bo spadnę.
Nie, lagów nie masz.
Nie właź do ognia, bo się spalisz. Dobra, tego laga musicie mi wybaczyć, mam słaby komputer.
God damn it.
Masz tutaj lepszy hełm ode mnie.
Mleczyk?
Nope.
A, szkoda.
Masz jakąś broń?
Nie. Znaczy mam łuk.
Strzały masz?
10.
Masz jeszcze więcej. Dobra, chodźmy tam. Do tamtego ziomeczka. Wylewaj wodę, zanim będziesz szedł, to wtedy będziesz mógł się uratować, jak cię będą chcieli zepchnąć.
Tak, tak, wiem.
No i nie mam bloków. To ty teraz budujesz. A ja cię osłaniam.
Mam tylko 20 świerka.
Dobra, dojdzie.
A ty idź, idź pozbieraj itema.
Nie, czekaj, bo ja tam strącę gostka. Nie strąciłem, dobra.
No.
Fajny skin.
Tak.
Do pobrania.
A ty nie masz skina.
Mam.
Nie, u mnie nie masz.
Mam.
Nope.
Takie Windowsowy creeper.
Zaczekaj chwilę.
Jestem pierwszy.
Jesteś koło mnie.
Gdzie to jesteś?
Otwórz workbench.
Idź moje w lewo.
Ale które to jest lewo, bo nie pamiętam. Idź. Nie, poczekaj, to jest moje lewo. Czy poczekaj, nie.
Nie.
Gdzie jest? No dobra, no patrzę w dół, nie mam problemu.
Dobra, mniejsza.
Mam nadzieję, że dasz jakiś podkład muzyczny.
Wątpię.
No to... I mam nadzieję, że nie masz jakiegoś...
Musisz rozbić wełnę, tam w środku są skrzynki. Ale mam dobre itemy.
No, PS, skrzynki w środku. A do czego służy ten przycisk?
Do niczego.
Też się dałem tak raz, raz strollować. Jeszcze. Dobra. Idę do ciebie.
Przycisk. Moment.
Jak ty się tam... A, zabunkrowałeś się.
Kurde. Zostanę zaraz zalawowany.
Ej!
Taki mały...
Właśnie widzę. Chodź tędy, uciekaj.
No co? Błagam, nie. Ja właśnie się specjalnie tak zrobiłem. Chcę mieć trochę spokoju.
Ja z tobą.
Yeah!
Masz łuk?
Nie mam łuku, ale za to mam taki błyszczący hełm.
A ja nie.
I błyszczący kilof.
Smutek.
Kamienny kilof i kamienną hełm.
Kamienną hełm. Dobra, wiesz co, to będzie ostatnia arena. Wcześniej zawczyłem, ale to będzie ostatnia arena. To tamten fragment będę musiał wyciąć. A jeśli go nie wytnę, to się zabiję.
Dobra.
Dziabę.
Właśnie
Ej, chodź sobie tutaj, wyjdziemy tyłem.
dostałem od sponsora najlepszą na świecie tego no.
Ej, no nie, bo wyjdź stąd. Ja tutaj zrobię trika. Trikapitatora. Dobra, chodź. Tam jest ziomuś, trzeba go zabić. Chodź, idziemy.
Salsa tequila kiełbasa. Nie ma to jak kopać tego no. Ej ty, poczekaj. Jest trochę tego no, żelaza.
Ale nie no, to ty możesz zrobić sobie żelazny mieczyk. Fuck, fuck, prawie mnie zepchnął. Uważaj, bo on ma łuk. Chowaj się.
Ej no, ale ja muszę trochę zrąbać drewno, żeby sobie zrobić kilof.
Czekaj, on tu chyba idzie. Nie, on się widuje, czekaj. To jak on się będzie windował, to go zepchnę.
Poczekaj, ja wracam na chwilę do house'a.
Nie, nie trafię.
Bo w house'ie mam...
Masz śnieżki, masz śnieżki?
Mam.
To dawaj je.
Ale ci nie dam.
Daj.
Pomcham.
Daj te śnieżki, bo tam się gościu winduje, trzeba go zepchnąć. No i się zabudował, no nie możemy, no. Tam, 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 rzucaj, rzucaj w niego.
Moment.
Albo dobra, daj to.
To ja sobie zrobię łuczek. Znaczy tego no. Zrobię sobie wszystko, co trzeba.
Dostał, wleciał.
Dobra, nice.
Chodź, idziemy na gostka.
To ty idź. <clears throat> Teraz kilof. Nie, moment, mam już kobla.
Dobra, jestem u niego na hausie. I go ciupam. Jeśli zginę, to się zabiję.
Masz tam jakieś...
Zaginąłem!
Kurde.
Dobra, wierzę w ciebie.
Jest. Moment. A ja wierzę w żelazo.
Wiesz co? Będę chyba na ciebie poczekam, a potem się razem pożegnamy, co?
Dobra. Możesz od razu wyciąć, bo to tutaj to jest moja runda.
Szybki odcinek.
Znalazłem dużo tego no, surowca mineralnego, zwanego
Iron.
ironem.
Czemu nie wiem, czemu niektórzy youtuberzy mówią na to silver. Srebro. Nie ogarniam tego.
Tak, to przyzwyczajenie. Moment, zabarykadujemy się. Tak, dobra, nie ma nic.
Zaraz dostanę kręćków w głowie. Biegam dookoła tutaj filarów.
Dobra, już idę na spawn, bo mnie jakiś typek zabił.
O, dobra.
Jak zwykle.
Czekaj, zanim dojdziesz tam do tych,
Masz lekcje odrobione?
Zaraz się odrobi! Okej, co tam?
Zanim dojdziesz tam do tablicy z tymi, odwróć się i idź w drugą stronę.
Na schodki, tak?
Tak. I tutaj, i stój i stań pod pierwszą latarnią. Stoisz?
Tam?
Tak. Kliknij teraz na zegarek i kliknij widoczność wszyscy.
Ty, poczekaj.
Nie skacz po parkurze, bo zlecisz. Kliknij na zegarku widoczność wszyscy. Słyszysz? Na zegarku widoczność wszyscy.
Ach, już to zrobiłem.
Bo i tak zlecisz.
Wiesz co, to chyba nie był najlepszy pomysł.
Co?
Bo teraz zaczął mi strasznie lagować Mr. Play Games.
Serio? Mi się nie laguje przy nagrywaniu i przy... O, stój, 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 to ja!
Jest. Jeden.
Stój, to ja!
Dwa.
Stój!
Dobra. To będzie ostatnia rozrywka.
Dobra.
Przeskoczyć tego prostego parkura.
Ja jestem parkurowiec.
Kto nie przeskoczy, ten ma laptop z lat 90.
Czyli ty. O fuck, jak mnie...
Ja mam...
Ała! Moje lagi! Ała. Dobra, wiesz co? Żegnamy się. Mniejsza czy razem, czy osobno. To by było na tyle, ziomeczki, w tym odcinku. Ja się z wami żegnam.
Wystąpił iDelty
I Yori.
i witam was w kolejnym odcinku z serii 5 sposobów na.
Wojownik z Minecraft.